Dzieciaki, czas na przerwę. Możecie biegać ile chcecie. Podłogi są zrobione z materiałów, od których nie da się zrobić krzywdy.
Dobrze pospałam.
Ja też. Chodźmy do toalety. Czujesz ten zapach?
To lawendowy odświeżacz powietrza. Obrzydlistwo.
Co za hańba! Czy dyrektor nie wie, że lawenda nie jest już modna?
Taki odświeżacz pasuje do biednej szkoły.
Aj! Jaka jest temperatura tej wody?
O matko. To jakieś dwa stopnie więcej niż powinno być.
W tej szkole nie potrafią nawet porządnie podgrzać wody. Okropne.
Wydaje mi się, czy tu jest jakaś plama.
Gdzie? Ja nie widzę.
O, tutaj!
O, tak, widzę. Całkowity chaos.
Nawet lustra nie potrafią umyć.
Chodźmy, wezwiemy sprzątaczkę.
Dzięki.
Może pójdziemy do stołówki?
Uważasz, że jedzenie w naszej stołówce jest bezpieczne?
Oczywiście, że niebezpieczne, ale jestem taka głodna. Rano nie miałam czasu zjeść.
Chcesz ryzykować? To chodźmy. Ginny, co to jest?
To owsianka.
Jesteś pewna? Wygląda na coś innego.
Kucharka powiedziała, że dzisiaj nie ma nic innego do zaoferowania.
To chyba tydzień leżało w lodówce.
Dobrze by było, gdyby w lodówce.
A to co? Noga karalucha?
Staram się o tym nie myśleć.
A jak to zjeść? Gdzie łyżki?
W stołówce powiedzieli, że wszystkie łyżki oddali na złom, więc trzeba jeść rękoma.
Smakuje jak klej.
Wydaje mi się, że w moich ustach coś się porusza.
Żuj szybciej, żeby nie wyszło.